Hej, cześć. Kolejny dzień, moja droga. Zapraszam Cię na moją drogę. Dzisiaj idziemy do Harewood Castle, Harewood Zamek, tak się nazywa. Rewelacyjna ścieżka prowadzi do niego. Mam nadzieję, że zamek też będzie fajny. Fakt faktem są to ruiny zamku. Jeszcze tu nie byłem. Ciekawe, co nas czeka. A więc zapraszam Cię. Moja droga. Idziesz ze mną? Idziemy. Taką ścieżkę mamy, żeby dostać się do zamku. Fajne schody. I znaleźliśmy. Mega fajne ruiny. Mega stary zamek. Idziemy do środka zobaczyć, jak jest. Więc idziemy. Ciekawe, co nas czeka w środku. Takie wejście. Maleńka wspinaczka. I weszliśmy. Hmm. Obstawiam, że to może być stara toaleta. Czyli weszliśmy przez starą toaletę do zamku. Niestety z tego miejsca zamknięte. Wygląda w ten sposób w środku. Mega fajnie. Duży zamek. No wiadomo, nie ogromny, ale duży. Idziemy, zobaczymy, może z innego miejsca jest jakieś przejście, żeby się dostać bezpiecznie do środka. Z tej strony się nie udało. Co trzeba zrobić? Szukać innej drogi. Nigdy się nie poddawać, pamiętaj. Wow, ale fajnie. Mega super. Będzie ruszało. Trzeba będzie wymyślić sposób, żeby wejść.
Możemy tak nie robić.
Nigdy się nie poddawaj, ale chyba w tym przypadku będzie ciężko wejść. Udało się wejść na tamtą przestrzeń. Reszta jest całkowicie zamknięta, więc nie poddajemy się, idziemy dalej. Ale czy się uda wejść do środka? Czy król lub królowa nas przyjmie na audiencję? To się okaże za chwilę. Kolejna próba była wejść tu, ale problem się okazuje ponownie, nie ma jak zejść.
Na razie się zapowiada, że nie będzie wejścia do środka. Zobaczymy. Jeszcze kawałek. Nie poddajemy się. Walczymy do końca. Okidoki. Zobaczymy, czy się uda zmieścić. Pytanie za sto punktów. Hmm. Mówią, że jak głowa przeszła, to reszta przejdzie. Easy. Ale na wydechu. <laughs> Dzięki. Jest. Udało się. Trzeba było zrobić wydech, ale na wydechu udało się przecisnąć. Super. Wow. Teraz można się poczuć jak u króla. Super miejsce. Ekstra. Za chwilę tu wrócimy, ale najpierw idziemy mega fajnymi schodami na wieżę. Zobaczymy, co na wieży. O, dużo piasku. Trzeba ostrożnie, żeby nie zejść zbyt szybko w dół po schodach. O, jeszcze dalej. Wow. Fajnie. Mhm. Mhm. Tutaj było jedno piętro. Pewnie księżniczka na samej górze sobie spała w wieży. Drugie piętro. Pewnie ktoś pilnował księżniczki. Dół. A na samym dole może kuchnia. Tam to wygląda tak jakby jakieś wejście dla kogoś. Jedzonko może ktoś donosił. Jedna z części komnaty. Mega fajnie. Ale super.
Rewelacja.
eighty-five.
Bo na to nie wchodzimy, dobra? Tutaj chłopak. Max na to staniesz, dobra?
Okay.
I taki mieli łucznicy widok.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move.
Jak ktoś chciał atakować,
I think of you and all the shit you don't do.
wchodzili sobie na ten mur i bronili zamku.
Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest.
Fajne miejsce.
I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know.
No i schodzimy.
Turn that to gains, let my money show.
Koniec obrony wieży. Zamek zdobyty.
I've got these things that I can't let go.
Schodzimy na dół.
Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
I w ten sposób zrobiliśmy kółeczko.
So fight and fight and die for the things you know you love.
Tam weszliśmy, a z tej strony wychodzimy.
Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen.
Też jakaś wieża. To też jakaś wieża.
I feel this pain, you already know.
To jest która wchodzili.
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
Tak. Były też schody
I feel this pain, you already know.
na kolejną wieżę, tylko już pewnie
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
się rozpadły.
Watch me turn this life into something that you could never own.
A w ten sposób wchodził sobie łucznik.
So fight and fight and die for the things you know you love.
W ten sposób wklęsłe wycięcia.
Do what you think is right and see life do what you want.
Miał widok i w tą stronę, mocny strzał, i w tą stronę, a z drugiej strony tylko taki mały prześwit.
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think It's right and see life do what you want.
Zawsze spiesz się powoli. Nigdy nie spiesz się zbyt szybko. Tam.
pięć sekund.
Uuu.
Mi zajęło, mi zajęło jakoś dziesięć razy więcej.
Tak? A tutaj miejsce, gdzie król chodził na piechotę. Prawdopodobnie toilet z takim ładnym widokiem.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
Bardzo fajny zamek.
Good food, good mood, blood in circulation.
Kończymy pomału zwiedzanie. Dziękujemy królu, że mogliśmy Cię odwiedzić. Pewnie nie zobaczymy się już, ale miejsce super. Nie wiem gdzie, nie wiem kiedy, dlatego proponuję naciśnij subskrybuj, dzwoneczek, żeby móc zobaczyć kolejne ekscytujące przygody. Moja droga, trzymaj się, cześć, pa.
Summe. Right foot.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Jakieś skręcone mega drzewo.
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can And I won't, that's what guides me the most.
Mhm.
Your lies, I'll do what I want.